Ten brontozaur już nie pamięta, że chciałam mu zrobić krzywdę, prawda? W sumie mogłam tego tricka wziąć ze sobą, to by mnie chociaż bronił. Tak to się wyrwałam. Jak głupi do fryzjera i łysy do fryzjera. Dobra. Okej, dostałam level za bieganie. Bardzo lubię to w tej grze. Coś ci może zrobić, ale będziesz potrzebowała pędzla i barwników. To się dorobię pewnie w przerwie. Dobra, brontozaur nie pamięta. Znowu nie będę umiała wrócić do domu. Włożę sobie trochę w hapeki. Będą jaja, jak teraz mogę tego, to siodło na tricka zrobić, nie? No oczywiście! <laughs> Bo to jest to siodło, to jest dla Triceratopsa, dobrze. Ale to i tak potrzebuję e, nagrobek. <laughs> Drabina linowa! Bierzemy. Drabina się przyda. No i przewalone. I nie zrobię tej lunety. A nie, jeszcze, jeszcze mnie stać na lunetę. Gdzieś tu była luneta. Tu jest, patrzcie, taka ładna drewniana, jak głupia linową zrobiłam. Blondynka. Bo po co popatrzeć, co było wcześniej? Jest Awesome Spyglass. Robię. Jest jakieś kryształy na to potrzebuję. Nie mam kryształów. Czym się różni ta od tej? Dobra, bierę tą. Może po drodze znajdę jakieś kryształy. Bo jak kopię te, to mam z tego kamień. Tam są w jakimś innym kolorze, może tamte. Ej, tu jest ładna wyspa, się mogłam wprowadzić. I wygląda, jakby miała przejście w jakieś sensowne inne okolice. To myślałam, że jakaś jaszczurka tu leży. Ale jest żółw. Przecież ja to mogę go ze strzał teraz.
To teraz będzie jeż. A nie żółw. Nie! Dobra. Giń! Dobra. Mamy skórę, słuchajcie. Będę miała na moździerz do robienia narkotyków i na siodła. Tam jest jakieś przejście, idę tam narozrabiać jeszcze. Siekierą, a nie kilofem. A właśnie mi się coś przypominało, że jakimś tam konkretnym narzędziem, tylko wydawało mi się, że to kilof. Dobra, to dziękuję. Jesteś głodny i odwodniony. Jak w życiu. Aha, bo sobie nie napełniłam... A nie, napełniłam sobie kłaczki, dobra. Jest git. Słyszę jakiś haps. Ale się zagapiłam. To nie u mnie haps. Tam był jakiś haps. Chyba. Nie, jest okej. Muszę przyznać, że rozbiłam się w wyjątkowo głupim mie- Czy ja zrobiłam kółko? Ech. Dobra. Nawet tego nie komentujcie na czacie. Tam chciałam iść. Musisz pięć kotletów zjeść. Dobrze, będzie pięć kotletów. Słuchajcie, zrobilibyśmy sobie pięć minutek siuś pauzy.
Dziesięć.
dziesięć minutek siuś pauzy w takim razie. I zaraz do was wrócę. Tylko postać odstawię w bezpieczne miejsce. A bezpieczne miejsce to było gdzieś tam, chyba. Nie, to też nie tu. Ej, znowu się zgubiłam. Tam mam iść, dobra. Tutaj wszystko wygląda tak samo. Co za miejsce nie do życia.
A to Mirek Mirek.
Co to jest? Jakie urocze! Zabiję, to będę miała skórę.
Chyba że coś zabije to się.
Tylko wpadło pod mapę. No to będę miała dupę, nie skórę. Chyba wszystko. Dobra, miałam iść do bazy i zrobić przerwę. A, to jest ten, co kradnie jajka. Dobra, już pamiętam. Miałam kiedyś takiego. Jesteś odwodniony. Dobra, gdzieś tu był mój dom. Jest! Jest nawet mój Sibiratops. Idę po niego. Dzień dobry. Ale nasrane. Znowu jestem głodna. Czy ta postać jest świnką morską i ona tylko żre i sra? Dobra. Kryształ obok bazy. Tam miałam te kryształy takie białe, to rozumiem, że to o te chodzi. O, o te tam. Nie, one są niebieskie, a nie białe. Jak najbardziej, jak najbardziej cieszę się, że w sumie Dominikowi się ułożyło i że znalazło się rozwiązanie na alergię i, i na wszystko się znalazło rozwiązanie i w sumie wszyscy są zadowoleni, no może poza mną, bo nie ma świnek, nie? <laughs> Ale z drugiej strony może to i lepiej, bo w sumie mam co robić i e, taki brak oddychania raczej mi szkodzi niż pomaga w tym.
Na pewno lepiej. Trzymajcie się. Dobrej nocy.
Pa, łysy, bądź dzielny. Dbaj o świnki! Mają być żywe i szczęśliwe!
To są żywe, co dalej to nie wiem.
No i pojechały. Na ile macie ustawione zużycie jedzenia? Nie mam pojęcia. Admin właśnie poszedł pakować świnki, <laughs> więc jak wróci, to może odpowie. Tak, Loleczkowa, chodziło o świnki morskie. O! Normalnie skok jak w Assassin's Creed. Tak, jak się coś z świnką stanie, to będzie punishment. Nie, no ja wierzę w to, że łysy je bezpiecznie dowiezie. No chyba, że po prostu one same w sobie nie przeżyją tak drugiej, długiej trasy. Mam nadzieję, że dadzą radę.
W niebezpieczne miejsce się zapuściłaś. Okej, czyli to nie jest to miejsce, gdzie mogę zbierać kryształy. Tam jest jakiś krokodyl chyba. Idę to zobaczyć. Ten krokodyl chyba nie jest przyjazny, bo to coś przed nim ucieka. O, w dupę. To ja też. Jakby nie będę dyskutować z tym stworzeniem tutaj. To stworzenie jest większe ode... Dodo! Wzięłabym Dodo, ale w sumie na dobrą sprawę nie mam nawet kurnika na Dodo, więc sobie odpuszczę, ale później po nie wrócę. Patrzcie, tu jest kryształ. Ale to chyba nie ten. Zaraz... Ej, tego tu się w ogóle kopać nawet nie da. A nie, coś tu jest. Kamień. Rzadki grzyb. To też nie to. <laughs> Czy nie od tego są podwładni, aby zbierać kryształ dla cesarzowej? Oczywiście, że są od tego, ale e, jeżeli wszyscy wszystko w grze za mnie zrobią, to ja nie będę miała z tego żadnego fanu, a prawda jest taka, że w grach survivalowych, przynajmniej dla mnie, najlepszy jest ten sam początek. Ej, bo tutaj ten kryształ nie za bardzo chce wylecieć. Sznapsik, moja świnka zachowywała się jak pies, nie bała się ludzi, panoszyła się po domu, bo klatka była praktycznie zawsze otwarta. A dźwięki, które wydawała, brzmiały bardziej jak szczekanie. <laughs> O! Właśnie, bo jak ty miałaś tą klatkę cały czas otwartą, to moje doświadczenie, które wynosi miesiąc ze świnkami, e, mówi o tym, że świnki nie robią nic, tylko żrą i srają. Powiedz mi proszę, jak radziłeś sobie z tym, sznapsiku, że nie miałeś zasranego mieszkania i zalanego? Bo z tego co wiem, to y, świnki kiepsko się uczą kuwetowania. Masz dwa. Mam już? <gasps> Mam trzy nawet! Dobra. Jeszcze jeden kryształ jest. To ja, ale się udało. Teraz tylko muszę jakoś wrócić do domu. I nie za bardzo wiem jak, bo tu są wszędzie, patrzcie, klify. A tu się nie da tak wspinać jak w Ark Survival. W dodatku mam dupę ciężką, ale to może połowę kamieni wyrzucę. Chociaż pewnie może potem by się dało zawrócić.
Jak w Conan grasz Farek. A oj tam, oj tam, no. <laughs> Um. To ja bym to Dodo sobie jeszcze zgarnęła, bo z tego co pamiętam, to je się w ręce nosiło, nie? Ups. No to jest samiec. To on raczej jajek nie będzie mi znosił. Mm. Ups, nie mam dla niego narkotyków. Przypał. Ale może zdąży bez narkotyków. Z tej strony nie dostaniesz się na górę, o nie. Tak w ogóle, czy to postać z The Sims, <laughs> tylko z realnym powiększeniem części ciała? To trochę tak jest. Rzeczywiście, jak w Simsach. Wszystko chowa się do, do dupy. Dlatego mam taką wielką, żeby się mi pomieściło. Takie są mechaniki tej gry. To prawda. O nie, co temu krokodylu? Chyba stał się weganinem i słuchajcie, że kwiotki, patrzcie. A nie, on tam Dodo żre, biedny Dodo. Nazwij swojego Dodo. Ja wiem, że to będzie żart poniżej poziomu, ale pozwólcie mi. Chociaż nie, ja nie mogę takich brzydkich wyrazów pisać na streamach. Czy lubię sushi? E, tylko jak sama zrobię, bo nie mogę jeść surowej ryby. Więc muszę grillować. Tak, ja nigdy nie biję zwierząt, ja im pokazuję dominację. Sznapsik. Świnkę można próbować uczyć, wrzucając jej botki do kuwety. A tak, to czytałam, ale słyszałam, że to niewiele daje. W sensie, bo i tak na przykład szczają wszędzie i nie kontrolują tego pęcherza. Tylko kupy robią w jednym miejscu. Sceptron, właśnie to chciałam napisać, ale... Ale Twitch. To nie może być Doda, bo to jest on.
Słuchajcie, dam mu na razie Dodzon, a później zmienimy mu imię. Bo nie będę stać jak widły w gnoju. Niech sobie idzie za mną. I spróbujemy przejść tam naokoło jakoś, żeby dostać się z powrotem do domu. Chodź, Dodo. <laughs> Jake, ja nie chcę do więzienia. Problemów z prawem na razie mi wystarczy. Ale patrz, jest żółw. Żółw ninja, level dwudziesty szósty. No, atakuj. Będzie... Nie wierzę, ten Dodo się na niego rzuca. Nie! Nie jedz mojego ptaka! Ty żółwiu! Biedny Dodo, nie, nie bądź bohaterem, Dodo! Nie wierzę, Dodo zarąbał żółwia. <laughs> Śmiercionośny Dodo. A nie, skóra to miała być toporkiem. O, krystaliusz. Może być krystaliusz. Mały, ale wariat, dokładnie. <laughs> Drapieżne kury śmierci. Dodo, chodź za mną. Patrzcie, tu jest jeszcze jedno Dodo. A to też samiec. To nie, to my chcemy samiczkę. Jak już. No ja nie mam wyjścia, muszę na piechotę zapierdzielać, słuchajcie. Nie ma tak dobrze. To jest survival. Przejdę tędy. Czy to Dodo na, za mną nadąża? Dobra, biegnie za mną. Może znajdziemy mu jakąś przyjaciółkę po drodze. Tak, i samiczka będzie Doda. A jemu się wybierze jakieś imię. Okej, bo tam jest krokodyl. Trzeba uważać. Chodź, Dodo. Dodo umie pływać? Chodź. Jak nie, to nauczymy. Jaka ładna rybka. Ale nie będę jej na razie kilować. Umie, ale wolno, dobra.
No skoro zabił żółwia, to może Shredder. O nie, to jakby szczura zabił. Co tam jest? Żaba. Ale numer. Mam nadzieję, że nie jest agresywna. Nie widziałam nigdy w tej grze żaby. Ale ona trochę, wiecie, they see me rolling, they hate... O kurwa. To nie wygląda na przyjazne. Ratować Dodo! Piranie go zeżrą! Chodź tu, chuju. Precz mi z moim... Nie bij mojego Dodo, rozumiesz? Ja sama to Dodo zabiję niechcący, jak będzie mi podpływać. To przecież ja mam dzidę, co ja robię? Czemu ja to biję siekierą? O kurde, sama zaraz zemrę. Nie? Co? Jej, krokodyl! Run! No kurwa, tego nie przewidziałam. No to mogę nie przeżyć, słuchajcie. Szykujcie znicz. Ale była bardzo dzielna. Może bym coś zjadła, nie wiem, czy się... Kurde, podkładka pod myszkę mi jeszcze spadła, nie! Wlazła w... Dobra. <laughs> Pokonana. Nie!